W kolejnym przykładzie mamy takie dwa zbiory. A jest równe zero, trzy, sześć, dziewięć i tutaj te liczby tworzone są według tej samej reguły, czyli ciągle dodajemy trójkę. W ogóle to jest, jak widzę, są wielokrotności trójki, aż do trzydziestu. Następnie zbiór B to są jakie liczby? zero, sześć, dwanaście i tak dalej, aż do liczby trzydzieści. Czyli tutaj z kolei mamy wielokrotności liczby sześć. No dobra. To najpierw określimy A suma B. Co tutaj będziemy mieli? Poszukajmy, jak wygląda taki zbiór. A suma B. Możemy zauważyć, że jeśli będę wypisywał kolejne elementy zbioru A, tak jak robiliśmy to do tej pory, że najpierw wypisuję sobie elementy zbioru A, a następnie uzupełniam tymi elementami ze zbioru B, które się nie powtarzają ze zbiorem A, no to możemy zauważyć, że tak naprawdę w całości A suma B to będzie zbiór A. Tak, bo niektóre elementy ze zbioru B, znaczy wszystkie elementy ze zbioru B trafiają dokładnie w niektóre elementy ze zbioru A. No i teraz A część wspólna z B. No częścią wspólną tych dwóch zbiorów będzie w całości zbiór B, bo elementy zbioru B znajdują się też w zbiorze A w całości. Tak? Czyli możemy w ten sposób zapisać. Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Jeśli nie, to piszcie mi w komentarzu. Ja z chęcią wytłumaczę każdemu lub nagram jeszcze raz ten, to rozwiązanie, ale już w taki sposób, żeby każdy z Was mógł to zrozumieć. Idziemy dalej.